Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku vlogmasowym. Ja kochani wybieram się właśnie do Lincoln. Podobno odbywają się tam targi świąteczne, więc jak najbardziej nie może mnie tam zabraknąć. Ja uwielbiam takie rzeczy i takie wydarzenia. Także jeżeli chcecie zobaczyć te targi, pozostańcie ze mną do końca odcinka.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love.
Co to jest?
Scenariusze z filmów. Niby z autografami. Tu jest z Kevina.
Nie, nie, to... Ile jeden? dwanaście funtów.
jeden dwanaście funtów, no. Scenariusz z Kevina. Ale to chyba... To nie są pełne scenariusze, bo trochę za chude. Za cienkie.
Jezus, ledwo przeszłam, tam jakiś facet prawie mnie zgniótł.
To, to notatniki fajne. Nie?
Mapka. Taki notes, ale fajnie. Tam cena się waha od czterech do dwudziestu funtów, w zależności od rozmiaru.
Ile on kosztuje?
Seeing eyes of mine. What if
To, to też sześć funtów? No.
sześć funtów, no.
To, to lepiej to, bądź więcej. Albo sobie
Niby jest więcej, ale ja bym chciała takie, żeby... Gdzie chcesz to, na stół, czy żeby to wisiało na... i ładnie pachniało?
jak na stół to coś takiego tylko.
Bardzo ładnie pachnie.
Ola. Albo to kupić za czwórkę. To jest to samo, tylko za czwórkę.
Za trzy? Nie. Bak trzy funty, albo cztery za dziesięć.
Aha. A, za trójkę. To taki pak kupić. To taki pak kupić. To ładnie pachnie, powąchaj.
No, a tu każdy jest inny, bo zobacz, tutaj jest też każde inne.
Ten.
Widzisz?
No inne.
A bo tu ma nawet liście laurowe, zobacz.
Tu też ma liście, w każdym jest liście rowej.
No to nie wiem, weź jeden, ale tylko z tych woreczków może.
Dobra.
Tu policja też ustrojona ładnie, zobacz. Łańcuchy, wszystko jest. Idziemy na mini londyńskie koło. Zobaczymy, ile ludzi i po ile wjazd. Pewnie z pięć funtów, ale nie wiem. Zaraz zobaczymy. sześć funtów. Tak. Standard ticket sześć funtów. No kochani, tutaj macie ujęcie w ogóle z koła. To jest taka bardzo mini wersja tego koła w Londynie. Ale ja już w ogóle się boję, bo to się całe tak trzęsie. Tutaj widać mniej więcej te budki. O tu. Tam gdzieś w oddali też jeszcze są, ale ogólnie no to tutaj całość tak widać. Tam w oddali jest jeszcze zamek, a nie wiem, czy tu widzicie, jest taka bardzo wysoka karuzela. O tutaj, no na to to już bym w ogóle nie wsiadła. Tragedia, za wysoko. Ale zobaczymy. Teraz ludzie wsiadają, a my się powoli, bardzo powoli podnosimy coraz bardziej w górę. I tutaj macie piękny widok na zamek. I znowu te targi, jest coraz więcej tych budek. W ogóle jak ja się trzymam tego słupa, bo ja się boję.
Ile ludzi tam jest, o matko. Teraz do góry. Nie w dół, a do góry. Ludzi bardzo dużo czeka na dole. A my jedziemy. Chyba już ostatnie okrążenie mi się wydaje. Już chyba więcej nie będzie. To jest trzecie i ostatnie. Ale ludzi jest naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję, że te targi świąteczne Wam się bardzo podobają, więc nie zapominajcie o komentarzach i zostawieniu łapeczki, jeżeli Wam się to podoba, bo jeszcze nigdy nie nadawałam do Was z tak wysoka. Zobaczcie, jak pięknie to widać, jak to jest wysoko. Zobaczcie, prawie z, prawie z nad chmur. Tak do Was nadaję, zobaczcie, no jest naprawdę ładnie. Tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć taką panoramę, podziwiać, co oglądać, ale ludzi jest naprawdę bardzo dużo. No kochani, ja już jestem w domku i powiem Wam, że bardzo się z tego powodu cieszę, jest cieplutko i już nie marznę, co nie oznacza, że na targach nie było źle, było bardzo, bardzo fajnie, ale zresztą sami widzieliście, bardzo dużo ludzi, wręcz tłum. Z godziny na godzinę tych ludzi przybywało naprawdę coraz więcej i coraz ciężej chodziło się między tymi stoiskami i coraz trudniej było cokolwiek zobaczyć. Wiecie, tutaj macie telefon w ręku, tutaj ktoś na was wchodzi, tu w ogóle jeszcze pilnujecie torby, tych rzeczy, no masakra. Ale tutaj yy, powiem Wam, że bardzo fajnie się trafiło, bo akurat jak wracałam, znalazłam jiska i nawet nie wiedziałam, że w Anglii jest jisk i pokażę Wam, jaką znalazłam fajną kulę. Zobaczcie sobie, jest to kula taka śniegowa, ale jest tak piękna. Zaraz Wam pokażę taki efekt, poczekajcie. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda i ja dałam za tą kulę tylko trzy funty. Wygląda naprawdę ślicznie, sama w sobie, więc myślę, że na prezent jak najbardziej idealna. Oczywiście tutaj sobie zerwę te etykietki. Jest po prostu piękna i tutaj w środku jest taka kobietka. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. No po prostu jak zobaczyłam tą kulę, stwierdziłam, że jest idealnym prezentem pod choinkę dla dziewczyny. Na tych targach znalazłam jedno stoisko i kobieta miała w ogóle rzeczy za funt.
Były podzielone dla dziewczynek, chłopców i dla dorosłych, więc ja wybrałam sobie dla dorosłych i były różnych rozmiarów, ale ja oczywiście wybrałam sobie ten największy. I tak to było właśnie zapakowane i zostawiłam sobie to, bo sama jestem ciekawa, co jest w środku i chcę zrobić opening razem z Wami. Także zaraz zobaczymy, czy jest tutaj coś ciekawego, czy przepłaciłam. No i co tutaj jest? Ja dałam za to funt i jest tu jakieś pudełeczko. Zobaczymy, co tutaj jest. O, zobaczcie, mamy tutaj taki dyfuzer. Jak to się nazywa? Dziki jaśmin, sto mililitrów. No to powiem Wam, że jak za funta, no to naprawdę w porządku. Jest dosyć dużo tego płynu, mamy takie specjalne patyczki, więc myślę, że prezent na Mikołajki jak najbardziej. No dobrze, kalendarze mamy ustawione, więc możemy brać się za otwieranie. A jako pierwszy kalendarz, kochani, chciałabym sobie wziąć ten nasz ostatni, który sobie kupiłam, nasz nowy kalendarz Cookies in Cream. To są ciasteczka w kremie, więc tutaj sobie, kochani, zrobimy dzisiaj duży opening. Otworzymy sobie sześć okienek i już od razu szukam numerka pierwszego, jest tutaj. Cyk, zobaczymy, co jest w środku. Trafiła nam się ta łezka, o której Wam mówiłam. Ups. Cookies, jeszcze ma taki, zobaczcie, napis, ale bardzo ładnie się prezentuje. Zobaczcie, mamy tutaj taką łezkę. Numerek dwa, również na samym dole. No, kolejna łezka, kochani. Mam nadzieję, że nie będziemy tutaj dzielić losu kalendarza z emotikonami, bo naprawdę nie chciałabym mieć tego samego. Mamy drugą łezkę, numerek trzy jest troszeczkę większy, więc tutaj już zapowiada się coś innego. I w numerku trzecim mamy mini batonik i bardzo fajnie on wygląda, zobaczcie. Naprawdę fajnie się prezentuje, zobaczcie. Taki na wyjazd, na podróż, do torebki się zmieści, bardzo, bardzo fajny, ale jestem ciekawa, jak w smaku. Numerek cztery mamy tutaj i kolejna łezka. Numerek pięć. Uh, kolejna łezka. I zobaczymy, co tym razem kalendarz podaruje nam na Mikołajki. Chociaż szósteczka jest naprawdę duża, to mamy tutaj batonik. No to wiemy już, czego się spodziewać po tym kalendarzu. Ja tutaj Wam pokażę w ogóle, o może tak, bo ja się tutaj męczę, żeby to wyciągnąć, ale jest naprawdę bardzo ciężko. Cyk.
Dobra. Mamy batonik z piankami. Już tutaj szukam szósteczki. Mam tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie puste. Już wiadomo, stali widzowie wiedzą, o co chodzi. Zresztą zobaczcie, jakie bardzo ładne pudełeczko. Pięknie się prezentuje i już sobie tutaj zaraz zobaczymy, co jest w środku. No, nie chcę tego zniszczyć. Może w tą stronę. A. I w numerku szóstym mamy taką fajną, dużą, naprawdę dużą piankę. Ale co to jest? Zobaczcie w ogóle, tu ma jakieś nitki. Nie wiem w ogóle, yy, co to jest. Czy to są jakieś pozostałości z produkcji? Były kalendarze jedzeniowe, to tym razem otworzymy sobie kalendarz z Disneya i jest tutaj dosyć spore okienko. Zobaczcie sobie, jest naprawdę bardzo duże. Numerek sześć, ups. O, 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 oj, chwilka, chwilka, bo tutaj mi coś poprzeskakiwało w ogóle. Mamy jakiś spray. Cóż to jest? Zobaczcie, jest to dosyć mgiełka do ciała, piękna mgiełka do ciała, zobaczcie, taka brokatowa, ale o konsystencji takiej bardzo, bardzo żelowej, zapach truskawkowy, ale aż jestem ciekawa, jak to się prezentuje na skórze. Uuu, bardzo, bardzo gęste, ale też tego brokatu jest bardzo dużo, zobaczcie sobie, jak bardzo moja ręka się świeci, tak dużo brokatu. Ale zapach jakoś do mnie nie przemawia. To teraz kalendarz dla Was, kochani. I już mamy numerek sześć. I numerek sześć mamy maseczkę do twarzy Renifer plus czekolada Cadbury. A tak oto prezentują się nasze przedmioty z okienka numer sześć. I tutaj mam dla Was taką fajną maseczkę Renifera w płachcie. Bardzo, bardzo fajna. Sama ją stosowałam, więc wiem, że jest naprawdę dobra. I tak a propos relaksu, do tego dołączam jeszcze saszetkę gorącej czekolady Cadbury. Ulubiony kalendarz z emotikonami i szukam numerka szóstego, jest tutaj, ale niech zgadnę, pewnie mamy to samo. Ja tych kolczyków tutaj nie wyciągam z tych okienek, dlatego że na razie nie będę ich używać, nie chcę też ich stracić, a one są fajnie zafoliowane. Ale zobaczymy, numerek szósty. Co nam oferuje numerek szósty na Mikołajki? Zobaczcie, takie piękne złote kolczyki z takim niebieskim oczkiem na woski. A w dzisiejszym dniu, zobaczcie, ja w ogóle jeszcze tych nie wykorzystałam. W dzisiejszym dniu mamy wosk z bałwankiem, a bałwanek w naszej księdze oznacza wanilię. Także na pewno zapach będzie bardzo intensywny. Kalendarzy nie zostało, ale ja w naszym herbatowym już stąd widzę numerek szósty I mamy herbatkę o smaku trawy cytrynowej. Jeszcze takiej nie piłam. Mamy w składzie oczywiście tylko organiczną trawę cytrynową. Mam nadzieję, że herbatka przypadnie mi do gustu. Tutaj już sobie otwieramy. Ups. A w numerku szóstym, ups, mamy kulę, zobaczcie, taką w kolorze brzoskwiniowym. Ale co do zapachu, jak najbardziej taka mango. I ostatni nasz kalendarz z dżemikami. Tym razem obstawiam, że właśnie powinna być tutaj marmolada pomarańczowa. I taka właśnie nam się tutaj trafiła. Spójrzcie, jak dużo jest tutaj tej startej skórki pomarańczowej. W smaku jest naprawdę bardzo dobra, także jeżeli ktoś ma styczność z tą firmą, to jak najbardziej polecam. Mam nadzieję, kochani, że odcinek Wam się podobał, bo mnie nakręcanie jego bardzo, zwłaszcza w dzisiejszej aranżacji. A tymczasem, kochani, dziękuję Wam za poświęcony czas, uwagę, trzymajcie się ciepło. Pa!